Witam wszystkich, z tej strony Spectra, wracamy do League of Legends. Mamy 190 poziom. No i czas na krótkie statystyki i otwieranie skrzyń. Ach, no dobrze, jesteśmy na razie w trakcie gier rozstrzygających. Na razie mamy srebro, ale jesteśmy blisko złota. Tak, tak. <laughs> 190 poziom mamy, dopiero sezon się zaczął, więc mamy chyba drugi poziom honoru. 201 punktów maestrii. Jeśli chodzi o historię gier. Czy to pierwszy raz, kiedy nagrywam to z francuskim tym? Tak, ostatnio gramy sobie z Klarą na botach, ponieważ no niestety jak mieszkam u dziadków, to tam nie za bardzo jest dobry internet. W dodatku w każdej chwili mogę zostać zawołana, no i tak to jest. Tak, właśnie jesteśmy w trakcie, mamy jeszcze 4 mecze rozstrzygające, więc jest szansa, że pójdziemy gdzieś wyżej z tym srebrem. Jej, co teraz? Teraz Rell. Jak Wam się podobają te nowe postacie? Muszę przyznać, że jakoś nie ogarniam ich zupełnie. W sensie są nowe, jakoś za szybko one się pojawiają. Teraz jest ten król. Aha, no tak, tutaj nic nowego. Jej. Wow, no tak, zaczął się sezon, a ja w sumie nie gram <laughs> ostatnio, bo nie mam jak. No i tak to właśnie wygląda. Podoba mi się ten skin do Apheliosa, jest cute. No i ten Dariusz też jest spoko.
Moi seul peut nous mener à la victoire.
<laughs> I Eni też jest urocza.
On va bien s'amuser.
O.
Tu as tant d'armes, Aphelios, mais c'est ta foi qui est la plus mortelle.
No tak, Aphelios się nie odzywa. Niestety. Zastanawiam się, co jeszcze. No chyba to pokazałam Wam wszystko w takim razie. Przejdźmy do otwierania skrzyń, bo mam ich sporo. W sumie dawno nie otwierałam i chcę je otworzyć jej. O, zaczął się ten nowy event, który jest fajny, podoba mi się, wydaje się fajny. Tak, mamy do zdobycia kulę.
I zastanawiam się nad tą ikonką Eni, bo jest trochę urocza nawet. Trochę. Może. Całkiem nawet lubię tę postać. No, więc tak, ale dobra, nieważne. Otwórzmy to, co możemy otworzyć. Czyli tak, co mamy? Mamy kapsułę honoru poziomu 5. Mamy 4 kapsuły czempionów. 4, a tak, bo mamy jedną wspaniałą kapsułę czempionów. Mamy kapsułę Eternalów, tak. Mamy 5 skrzyń Hextech, mamy 3 emotki, mamy jedno jajo, mamy <laughs> wybaczcie, to ten francuski mnie rozprasza. Mamy dwa orby honoru i mamy kulę z tego poprzedniego, tych bojowych, królowych. Mamy 2 fragmenty kluczy. No tak, od czego sobie zaczniemy? Może zacznijmy od tych orbów, bo one są, znaczy tych 3 fragmenty kluczy i niebieska esencja. I mamy teraz kolejny klucz. Mamy 15 kluczy. Sporo kluczy. Dobra, kolejny ten. Dżin i 3 fragmenty kluczy. Jak miło. Czyli kolejny klucz do wykucia. Dobrze, co teraz? No to teraz chyba tak klasycznie kapsuły. Rice, Karma, niebieska esencja. Kolejna kapsuła, Ekko. Bardzo lubię tę postać. Następne jest Alistar i Twitch. A w ostatniej zwykłej kapsule mamy Nunu, Lux i niebieską esencję. Dobrze, to teraz idziemy ze wspaniałą kapsułą, a w niej Zoe i Kog'Maw. Jej! Więc mamy bardzo dużo postaci, już przestałam je wymieniać na niebieską esencję, bo nie wiadomo. Taką mam ładną kolekcję. Ach, dobrze, co teraz? No to może emotki albo co, bo ja w sumie nie pamiętam, co tu może być. Ale dobra, zacznijmy od emotek. Pierwsza emotka. A w niej... Nie umiem francuskiego, nie mam pojęcia, co to znaczy. Druga emotka. Krab. Taki, o, taki krab. I trzecia emotka. A w niej...
Wow. Justice Guarantee. No dobra. Czyli ta sprawiedliwość zagwarantowana. <laughs> Chyba to jest to. Dobrze. No to co? Może teraz to? Kapsuła honoru poziomu 5. Ach. 6 fragmentów kluczy. O, smutny ten. O, i smok. Lubię smoki. Jej. I pasuje do teraz tego eventu, więc w sumie fajnie. Dobrze, co nam może tych Eternalsów otworzymy? Poproszę. Irelia. Kindred. I pomarańczowa esencja bardzo mi się podoba. To są postacie, którymi nawet czasem gram. Znaczy, to są postacie, które mi się podobają i chciałabym się nauczyć nimi grać. Może tak. Tak. Dobrze. Co nam zostało? Dobrze, wiem, że trzeci raz wykuwam, ale wykuję jeszcze raz. Mamy to, jej. Jedziemy dalej. Dobrze. Zostały nam skrzynie, jajko i kura. <laughs> Kula, kula. Tak więc może otwórzmy skrzynię. Zwykłe. Pierwsza skrzynia. Ło, to jest ten śmieszny Galio. Gdybym grała Galio, to bym się ucieszyła. <laughs> Dobrze. W kolejnej skrzyni będzie V. Wow. W ogóle wow, to jest V, a my teraz gramy w Cyberpunka, gdzie też jest V, tylko trochę inaczej się ją pisze. Wow. W kolejnej skrzyni będzie wow. W sumie lubię Riven, jest spoko. Ale byłabym wdzięczna za skiny do postaci, które mam, którymi gram. Chociaż może to za dużo. Wayne, wow. Nawet nie mam Wayne na tym koncie. I ostatnia skrzynia, a w niej będzie drewien. Wow. Wow, nieźle. Dobrze, to może teraz jajko. Zobaczmy, co będzie w jajku. O, jaki słodziak. <gasps> Bardzo mi się podoba to zwierzątko, jest urocze, jej. Dobrze, został nam piękny orb wojowniczych królowych, a w nim będzie Opętana Zyra, tak to było? Chyba tak. Wow! No i z tych wszystkich rzeczy, które mieliśmy, to byłoby na tyle. Fajna jest ta Soraka, ale no cóż, życie. Tak więc wow, to by było na tyle. Może kogoś tutaj przemienię w sumie.
Jak żyć? Jak żyć? Zyra jest spoko, ale z tego co pamiętam, ten skin nie jest wcale ładny. Tymi postaciami nie gram. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, zróbmy to. O nie, teraz tylko żebym dobrze to poklikała. W sensie ten talon mi się podoba, ale nie gram talonem. Nie będę się uczyć grać nową postacią. Zróbmy to. Mamy dwie szanse na coś fajnego. Wow! Xin Zhao, tajny agent. Wow. To totalnie się... <laughs> Chyba znacznie bardziej się opłaca je po prostu wymienić na pomarańczową esencję, bo totalnie... Chociaż mamy sporo, dobra, jeszcze raz. To takie hazardowe trochę, ale zróbmy to. Wiem, że to jest okropne, jak można takie dobre skiny wymieniać, ale ja nie chcę się uczyć grać kolej. Ja wiem, że ten Lucian jest ładny i w sumie spoko, ale nie będę grać Lucianem, nie umiem grać na strzelcu, wymieniamy. Uuu, zombie brand. Brandem gram. Jej. O, i się automatycznie... Okej. <laughs> Tak, Branda to nawet mamy. Więc hej, chyba jej, spoko. Zaraz, bo kliknęłam nie to, co trzeba. <laughs> Jej, mamy Branda, ale super. Zombie Brand, wow. Ta, w sumie mam sporo fajnych skinów do Branda i nie potrzebowałam tego, ale nie, jest dobrze. To jest skin do postaci, którą mamy i którą nawet czasem gram, więc jej, jest progres, jest progres. O, i mamy tutaj totem nowy. Ach, no dobrze. To chyba byłoby na tyle. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku League of Legends.